Witaj, z tej strony Sławek Grochowina. Chcę Ciebie dzisiaj zaprosić na omówienie jednego z takich dla mnie bardzo kluczowych produktów, którym jest chlorofil. Jestem dyplomowanym naturopatą, dyplomowanym zielarzem fitoterapeutycznym. Mam ponad dwadzieścia kursów doskonalenia zawodowego. Nie zmienia faktu, że to, co wszystko tutaj usłyszysz, nie jest w żaden sposób poradą medyczną, a tylko i wyłącznie zbiorem ogólnodostępnych informacji na internecie. I te informacje, które ja Tobie uporządkowałem, przedstawiam w jakimś takim porządku chronologicznym, nie, nie zastąpią y, oczywiście w żaden sposób porady medycznej. W związku z powyższym dobrze by było, żebyś również konsultowała, konsultował się z lekarzem. Szanowni Państwo, co tutaj będzie z mojej strony przedstawione? Całość informacji dotyczy, powtarzam, chlorofilu. Będziemy mogli sobie na spokojnie parę rzeczy omówić. Czym jest chlorofil, na co zwrócić uwagę przy wyborze konkretnego produktu i czy są jakieś różnice właśnie. Bo jeżeli wiemy, czym jest chlorofil i jeżeli ja po prostu zajmuję się tym nawet zawodowo, to bardzo zwracam uwagę na to, czy to jest chlorofil, który jest pozyskany z jakiejś rośliny i tylko wydobyty składnik biologicznie aktywny, czy to jest na przykład chlorofilina sodowo-miedziowa, czy na przykład chlorofilina miedziowo-potasowa, bo to są, słuchajcie, skrajnie różne produkty, inne kierunki działania na nasz organizm. Pozwolę sobie, Szanowni Państwo, troszeczkę Wam przybliżyć wszystkiego, czym jest właśnie ten chlorofil, bo bardzo często my nie zdajemy sobie sprawy, co bierzemy. Piszę chlorofil, więc kupuję chlorofil. Natomiast jakie są różnice, bo każda firma ma swoją recepturę, swoje przemyślenia. Natomiast, żeby zrozumieć to wszystko, to jest tak, przede wszystkim struktura chemiczna chlorofiliny jest bardzo podobna do cząsteczki hemoglobiny, a podstawa różnicy jest w centrum właśnie tej cząsteczki. W hemoglobinie mamy żelazo, natomiast w chlorofilu mamy magnez, ale w chlorofilinie mamy już miedź. I to jest właśnie ta kluczowa różnica. I teraz, szanowni Państwo, chlorofil ma właściwości oczyszczające krew oraz narządy wewnętrzne, stąd popularna nazwa zielona krew. Utrzymuje równowagę kwasowo-zasadową organizmu i wspomaga regenerację czerwonych krwiwek, krwinek i to jest bardzo ważne dla osób z niskim poziomem żelaza, czyli z anemią. Czy warto więc chociażby z tego powodu stosować chlorofil? No to jest akurat indywidualne podejście do zdrowia, w związku z tym nie mogę tutaj Tobie tego, <clears throat> przepraszam, jakby narzucać, ale ilość toksyn z pożywienia stale odkłada się w naszym organizmie. Niestety wcześniej czy później one sobie przypomną te toksyny.
Chlorofil ma właśnie tą taką magiczną moc, że oczyszcza organizm ze wszystkich toksyn. Oczywiście tutaj warto wspomóc sobie jeszcze dodatkowo ten cały nasz proces detoksu konkretnymi recepturami, kierunkowymi produktami, produktami wspomagającymi ten detoks. Co więcej, tłumaczę Wam bardzo często, że detoks endogenny jest bardzo ciekawym rozwiązaniem dla naszego organizmu i ten detoks endogenny z wykorzystaniem fitoterapii bardzo fajnie wspomaga i wytwarza proces autofagii. To jest osobny temat, który już Wam kilka razy omawiałem, w związku z tym odszukaj sobie te informacje, jeżeli Ciebie to interesuje. I teraz stosowanie chlorofilu jest jednym z najprostszych takich sposobów, uznanych oczywiście przez wielu naukowców jako najkorzystniejszy dla naszego ciała, bo w ten sposób uzupełniamy wiele składników substancji odżywczych mających istotny wpływ na zachowanie naszej odpowiedniej równowagi kwasowo-zasadowej organizmu. Bo pamiętaj, że zakwaszony organizm to jest chory organizm. Tutaj jest tak, że nawet w momencie, kiedy mamy zakwaszony organizm, bardzo wysoki poziom aktywności metali ciężkich się robi. Oczywiście to nie jest powód, żeby w ogóle tych metali ciężkich nie usuwać z organizmu, ale im bardziej zakwaszony organizm, tym bardziej te metale są uaktywnione i bardziej są toksyczne. I teraz również ten zakwaszony organizm oczywiście wywołuje różne zaburzenia, stany zapalne, jak i również wbrew pozorom problemy z całym układem trawiennym, również oczywiście choroby serca, czy nawet i słuchajcie, cukrzyca i kierunkowe dolegliwości związane z bólami stawów. I teraz składnikiem zapobiegającym podwyższeniu dolegliwościom i uzupełniającym dietę jest właśnie chlorofil. I teraz umówmy się, że ten chlorofil, jeżeli wybierzesz sobie na przykład z, z liści szpinaku, to nie jest tak, że tam jest szpinak, tylko jest wydobyta sama substancja o nazwie chlorofil. Natomiast chlorofil w nazwie handlowej będzie zawsze pisało chlorofil. I teraz ty czytaj sobie skład, bo w zależności od swojego zapotrzebowania organizmu, ty możesz potrzebować chlorofiliny sodowo-miedziowej, możesz potrzebować chlorofilinę miedziowo-potasową, a możesz potrzebować po prostu chlorofil. Chlorofil, powtarzam, ma ten atom magnezu akurat, a chlorofilina jest troszeczkę bardziej skomplikowaną substancją o, o innych właściwościach odżywczych. I teraz tym wszystkim to jest, mamy bezpośredni wpływ na możliwość detoksu organizmu, ale w przypadku chlorofiliny miedziowo-potasowej bardzo fajnie regenerujemy poziom żelaza w organizmie w cyklu biochemicznym, który trwa sto dwadzieścia sześć dni. I teraz ta struktura chlorofilu jest mocno zbliżona do hemu, czyli barwnika krwi, i dzięki temu posiada wysoką bioprzyswajalność. Cząsteczki hemoglobiny oraz chlorofiliny, chlorofilu mają praktycznie identyczny kształt. Tutaj jest ta różnica właśnie, że w hemoglobinie masz atom żelaza, W chlorofilu masz atom miedzi, w chlorofilinie miedziowo-potasowej, jak sama nazwa wskazuje, masz między innymi miedź. I teraz, szanowni Państwo, tak samo jak czerwony barwnik krwi, chlorofil łatwo łączy się z tlenem. Jest on idealnym chelatorem, zawsze zabiera ze sobą niepotrzebne komórkom produkty przemiany materii. Czyli w tym momencie, jeżeli coś się dzieje w organizmie, wskutek przemiany materii, my oddychamy, jakieś procesy, nie wiem, idziesz, wysiłek fizyczny, powstają różnego rodzaju wolne rodniki, a chlorofil właśnie ma tą tendencję, tą właściwość, że oczyszcza ten organizm z naszych właśnie wolnych rodników. I najważniejsze i udowodnione właściwości chlorofilu to jest skuteczna pomoc w walce z różnego rodzaju chorobami cywilizacyjnymi. Powtarzam, to nie jest lek. My uzupełniamy niedobory, suplement, uzupełnienie. Teraz pamiętaj, w dalszym ciągu będę powtarzał, żeby konsultować się ze swoim lekarzem, bo to, co ja Tobie przekazuję, nie jest informacją medyczną, a tylko i wyłącznie o właściwościach. I teraz te publikacje naukowe, które w ogóle odszukasz, dwie Nagrody Nobla z jakiego powodu zostały przyznane, to w ogóle zostały przyznane za odkrycia nad tym chlorofilem. Natomiast generalnie publikacje naukowe pokazały bardzo ciekawe tendencje i są państwa, które, w których można się posługiwać tymi publikacjami naukowymi i mają one tam naprawdę duże znaczenie, a są państwa, w których po prostu nie można tego pokazać na światło dzienne. W związku z powyższym, jak będziesz w takim państwie, w którym możesz poczytać sobie taką właśnie publikację naukową i zapoznaj się z tym, bo tam ona ma akurat swoje inne właściwości niż u nas. Ale teraz ten chlorofil również ma coś bardzo ciekawego, bo w wyniku wieloletnich badań naukowcy odkryli, że chlorofil działa jak skuteczny wymiatacz substancji karcerogennych z krwi. I w tym momencie te substancje nie mają jak się dostać do naszego D N A, bo po prostu chlorofil to oczyszcza. Ale on również ma inne działania, bo jest takim wewnętrznym dezodorantem, chociażby oczyszczając organizm z różnych dziwnych, powiedzmy, substancji toksycznych, również nam odświeża wszystko łącznie z oddechem. I codzienne stosowanie akurat chlorofilu może się przyczynić do zneutralizowania tych różnych dziwnych naszych nieprzyjemnych zapachów. To jest tak, organizm oczyszczając się będzie przez pory skóry, przez węzły chłonne wywalać różnego rodzaju toksyny, a dzięki temu ty po prostu dużo szybciej będziesz regenerować organizm. Wiadomo, ten czas, czas jest inny, bo to jest biochemia organizmu. U jednej osoby będzie to po trzech miesiącach, u drugiej po pół roku. Ja mam sytuację taką, że dwa i pół roku od stosowania chlorofilu zaczęły mi jakieś dziwne przygody się pokazywać na skórze czy paznokciach. Się okazało, że gdzieś tam kiedyś ocieplałem poddasze, swój dom wełną mineralną i właziła mi po prostu włókna wełny mineralnej. Także no słuchajcie, to dziwne cuda się dzieją, no ale tak się to odbywa. My natomiast, słuchajcie, stosujemy dietę bogatą w przetworzoną żywność, a bardzo ubogą w różnego rodzaju warzywa. I teraz, jeżeli my zaczynamy dostarczać różnego rodzaju zielonki, to mamy w tym momencie bardzo fajne paliwo dla przemian w organizmie i po prostu regenerujemy ten organizm. My eliminujemy bakterie, które na przykład są odpowiedzialne za nieprzyjemne zapachy w organizmie. Działanie przeciwzapalne chlorofilu na organizm, również jedno z takich badań jest naukowych w Japonii, gdzie na grupie trzydziestu czterech osób cierpiących na chroniczne zapalenie trzustki sprawdzono i co, jaka jest skuteczność tego. I według tych badań okazuje się, że kilka tygodni stosowanie chlorofilu, a męczące bóle brzucha, brzucha ustąpiły już u dziewięćdziesięciu czterech osób, gdzie one odnotowały poprawę samopoczucia. To nie było placebo, ci ludzie nie wiedzieli, które co dostaje i te osoby, które dostawały ten chlorofil, miały takie właśnie efekty. I teraz chlorofil jest silną substancją przeciwzapalną i może być stosowana przy różnego rodzaju dolegliwościach. Tutaj nie będę ich akurat wymieniał z różnych powodów, natomiast doczytaj sobie, wygoogluj to, w jakich właściwościach, w jakich tam kierunkach, dolegliwościach może chlorofil tobie wspomóc organizm. Będę się powtarzał, zakwaszony organizm to chory organizm. Chlorofil bardzo fajnie to wszystko po prostu oczyszcza, ale jednocześnie chlorofil potrafi chronić przed stresem oksydacyjnym. To jest takie zaburzenie równowagi pomiędzy wolnymi rodnikami a przeciwutleniaczami, antyoksydantami. I teraz ta liczba, jeżeli będzie po prostu zbyt rosnąć, to się robi to niebezpieczne i dlatego warto zadbać o to, żeby coś ten organizm po prostu oczyścić. Ale co jest najciekawsze w tym wszystkim, bo chlorofil na przykład też chroni naszą skórę. To jest taki dotleniacz od wewnątrz organizmu, dzięki któremu możesz dużo bardziej mieć dotlenioną skórę, czyli ona w tym momencie zaczyna nabierać takiego pigmentu, nie jest taka szara. Ale jednocześnie, kiedy stosujemy długoterminowo sobie chlorofil, to my również przyczyniamy się do tego, że różnego rodzaju wirusy opryszczki nie mają szans na przedostanie się, na uaktywnienie się. Pozytywne też działanie akurat generalnie to dotyczyło zielonych warzyw i owoców, które są bogate w chlorofil, w walce z otyłością. To jest substancja bardzo fajnie poprawia przemianę materii i reguluje cały układ trawienny, jednocześnie oczyszczając, regenerując naszą wątrobę. W związku z tym to jest też powód, dla którego warto sięgnąć sobie po chlorofil, bo nie dość, że oczyszczasz, to jeszcze ci reguluje procesy trawienne, a jednocześnie wspomaga organizm przy walce z otyłością. Co jest też bardzo fajne, chlorofil oczyszcza limfę. Ja Wam tłumaczyłem już przy układzie limfatycznym, dlaczego warto stosować Między innymi chlorofil. I teraz te wszystkie płyny nasze wewnątrzkomórkowe, czyli ta cała limfa, zostaje udrożniona. Do tego są potrzebne również ćwiczenia. Ja Wam już też pokazywałem, tłumaczyłem o tych troszeczkę ćwiczeniach, ale w ten sposób eliminujemy toksyny, również metale ciężkie i wolne rodniki, bo pousuwamy to po prostu z organizmu i pomagamy oczyścić nie tylko wątrobę, ale i również nerki. I teraz słuchajcie, szanowni Państwo, chlorofil jest akurat taką pierwszą pomocą przy nagłym silnym zatruciu i migrenie. Natomiast chcę Wam powiedzieć parę więcej rzeczy na temat tego, czym jest ten chlorofil, bo jeżeli zwrócimy uwagę, że jest to taka wyjątkowo słodkowodna alga, jednokomórkowa o zielonej barwie i zawiera wiele roślinnych, wiele takich składników pochodzenia roślinnego, które są odżywcze dla organizmu. W chlorelli stwierdzono wysokie stężenie chlorofilu, kwasów nukleinowych, aminokwasów, enzymów, witamin, minerałów. Co więcej, jest to akurat taka substancja, która masz, w której masz akurat witaminę H, masz witaminę B jeden, B dwa, B trzy, B sześć, witaminę B dwanaście. Masz witaminę C, masz witaminę D, witaminę E, masz kwas pantenowy, kwas foliowy, masz minerały takie jak wapń, miedź, jod, żelazo, magnez, mangan, fosfor, potas, selen, sód czy cynk. Masz zbiór aminokwasów, masz fitoskładniki, masz kwasy tłuszczowe. W tych fitoskładnikach, nie mylić z fitoestrogenami, masz karotenoidy, w tym masz beta-karoten. W związku z powyższym, słuchajcie, jest naprawdę bardzo duże zapotrzebowanie naszego organizmu na różnego rodzaju składniki, na które po prostu my nie zwracamy uwagi. I teraz, szanowni Państwo, na co jeszcze możemy zwrócić uwagę w przypadku akurat naszego chlorofilu, spojrzenia? Ja Wam chcę również wytłumaczyć pewne dodatkowe rzeczy, bo my nie zwracamy, naprawdę na dużo rzeczy nie zwracamy uwagi, bo teraz tak, chcę się skupić w tej chlorelli również, w chlorofilu, również na chlorelli. Dlaczego? Bo są firmy, które stosują, produkują chlorofil z chlorellą lub po prostu zielonki. I dziewięćdziesiąt procent tych chlorofili czy zielonek zawiera chlorellę pyrenoidosę. To jest bardzo fajna substancja i tutaj czapki z głów, że takie coś w ogóle rośnie. Natomiast na pierwszy rzut oka ona wygląda identycznie jak chlorella vulgaris. I teraz, gdzie są właśnie te różnice? Pyrenoidosa zawiera o wiele więcej wysoko rozgałęzionych polisacharydów.
I teraz być może to brzmi dobrze i lepiej, natomiast problem polega na tym, że jeżeli masz jakieś zaparcia czy problemy z trawieniem, to już jest to niestety nieodpowiednie. Dlatego bezpieczniejsze jest stosowanie chlorelli vulgaris. I teraz, szanowni Państwo, żeby pójść w tym wszystkim troszeczkę dalej, chcę Wam opowiedzieć również oczywiście o produkcie, jakim jest chlorofil. Jest to akurat bardzo ciekawa zielona linia. Jest to produkt, który jest akurat płynny i zawiera bardzo ciekawe, moim zdaniem, składniki, które antyoksydacyjnie bardzo fajnie działają na organizm, oczyszczająco, regenerująco organizm, bo w tym wszystkim, szanowni Państwo, jest to również produkt wzbogacony o kilka różnych składników. I teraz tak, jest przede wszystkim chlorofilina, czyli nie chlorofil, a chlorofilina miedziowo-potasowa. No to zwróć uwagę, że jeżeli mamy niski poziom żelaza, słabą hemoglobinę, no to tutaj dużo mocniej zadziała chlorofilina miedziowo-potasowa niż sam chlorofil, w którym jest tylko i wyłącznie magnez. Ale co więcej, taki produkt został wzbogacony, słuchajcie, o chlorellę vulgaris, o spirulinę. O chlorelli, chlorelli troszeczkę już Wam powiedziałem, można by było tutaj jeszcze mówić i mówić dużo więcej, bo to jest jedna z najciekawszych substancji, jaka w ogóle została przebadana. Jeżeli chodzi o spirulinę, jest to źródło antyoksydantów, wspiera bardzo fajnie metabolizm, połączenie tych dwóch alg bardzo ciekawie oczyszcza również organizm metali ciężkich. Masz miedź pozyskaną z chlorofiliny, która jest krwiotwórcza, chroni organizm przed stresem oksydacyjnym i funkcjonowanie układu odpornościowego idzie w górę, bo miedź jako krwiotwórcza rzecz również ma takie działanie immunomodulujące, o czym mało kto wie. Ale teraz powiem Ci więcej. Dołożona została piperyna, gdzie zwiększona jest biodostępność składników, bo piperyna ma takie właściwości i nawet zwróć uwagę, że jak kurkumę stosujesz, to warto dać właśnie jakiś tam pieprz, piperynę. Do takiego produktu jak chlorofil płynny dołożona została glutamina. To jest aminokwas kluczowy dla syntezy białek, transportu azotu oraz prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego, ale wspomaga również pracę jelit i mięśni. No i słuchajcie, niespodzianka. W takim produkcie można było jeszcze dołożyć mumią, czyli źródło dosłowne tego słowa znaczeniu fulwokwasów o działaniu adaptogencyjnym. Czyli jest to świetny adaptogen. O mumio no to chyba nie muszę Wam za dużo tłumaczyć, a jeżeli potrzebujecie, <laughs> zrobię Wam osobny wykład, bo na temat mumio to można po prostu pogadać sobie kilka godzin o jego właściwościach. To są substancje Mumio jest oczywiście substancją z rejonu Karakorum, Himalajów. Tam po prostu ta medycyna, która ma pięć tysięcy lat, stosuje akurat mumio od zawsze, więc przebogate doświadczenie. I teraz słuchajcie, szanowni państwo, taka właśnie ciekawa receptura, o której wam mówię, jest produktu, pomysłu polskiego producenta. No słuchajcie, my naprawdę potrafimy produkować rewelacyjne produkty i taki produkt akurat są zakłady w Dąbrowie Górniczej, tam jest pomysłodawca. Co więcej, producenta znam od iluś lat, współpracujemy równie, oczywiście razem. Ja jestem jako naturopata i zielarz fitoterapeutyczny bardzo zadowolony z jego pomysłów, z jego produktów i od wielu lat po prostu na tych kompozycjach pracuję. To, o czym Wam teraz mówię, jest to zupełnie nowy produkt na rynku. To jest dosłownie świeża, świeżuteńka premiera. Jest naprawdę nad czym się zastanowić, popytać. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, ja oczywiście Ciebie zapraszam do bliższego kontaktu. Co więcej, szanowni Państwo, produkty masz jeszcze tutaj bardzo wysokiej klasy omega trzy, gdzie jest z sardeli peruwiańskiej, dwa tysiące trzysta czterdzieści miligramów kwasów D H A i E P A. Macie rewelacyjny do dyspozycji symbiotyk z kolostrum. No, nie dość, że ten symbiotyk ma probiotyki, prebiotyki, postbiotyki, to ma beta-glukany, ma tarczycę bajkalską i jeszcze ma, słuchajcie, kolostrum. Przewspaniała kompozycja, zamknięta w kapsułkach, nie trzeba tego w proszku rozpuszczać. W związku z powyższym, no kolejny bardzo ciekawy produkt. Jest oczywiście shake kolagenowy, są produkty podwyższające energię, witalność naszą. Dużo nowości i ciekawostek będzie, więc zapraszam do odsłuchania kolejnego mojego spotkania, gdzie omówię na pewno Wam jeszcze omegę, omówię na pewno ten symbiotyk, bo to kolostrum to jest coś, na czym się pracuje, warte jest uwagi. Szanowni Państwo, ja na chwilę obecną dziękuję Tobie za uwagę. Oczywiście, jeżeli się materiał nagrał na Zoomie, bo równolegle próbowałem zrobić to Zooma, to będzie on oczywiście dostępny również na innym kanale. Tutaj macie wstępne informacje, w razie potrzeby zapraszam do bezpośredniego kontaktu. Życzę dobrych przemyśleń, fajnego wieczoru i do usłyszenia.